Każdy nasz program to bogactwo polskich smaków prosto z tradycyjnej kuchni i w każdym uczymy się od najlepszych szefów kuchni, czyli od gospodyń wiejskich. Lubuskie i mazowieckie to nasze dzisiejsze kulinarne kierunki.
Myszyniec w Mazowieckiem, stolica Kurpi Zielonych. Wesele po kurpiowsku przygotowane przez Koło Gospodyń Wiejskich w Drężku to żywa tradycja.
Poznaję bardziej tą kulturę kurpiowską, ponieważ no już gdy ja się urodziłam, już nie było takiego zwyczaju, że w domu wszyscy mówili po kurpiowsku.
Ja do goście, ja do kiele mego sadu.
Kultywowanie zwyczajów jest dla nich bardzo ważne. Młodzi i starsi lubią razem spędzać czas, który mija na radosnych rozmowach i planach.
A dziewczyny na lato jakie mamy plany? Może gdzieś byśmy wyjechały?
No ja myślę, że nad te morze koniecznie w tym roku.
Ale zanim ruszą na wakacje, przygotują kolejne sceny wesela po kurpiowsku, aby przypominać o tradycji swojej małej ojczyzny.
Jak to się stało, że we wsi Drężek tylu mieszkańców nazywa się Drężek?
No w Drężku połowa mieszkańców ma nazwisko Drężek, a wcześniej wszyscy mieli. Inne nazwiska są tylko wtedy, kiedy dziewczyna wyszła za mąż i wzięła męża z innej wioski.
Czyli mamy idealne przedstawicielstwo Drężka. Pani Drężek i pani Elżbieta Niedrężek.
Tak.
Muszkowo w gminie Krzeszyce w województwie lubuskim. Członkinie koła aktywnie uczestniczą w życiu wsi. Dosłownie.
Czuję się jak w grupie.
Korzystają z tego oczywiście też babcie, które pod osłoną wnuków przychodzą ćwiczyć. Czasami zaczynamy od ćwiczeń albo kończymy ćwiczeniami, bo wiadomo, w grupie zawsze raźniej.
W Muszkowie robi się wszystko, by mieszkańcy czuli rodzinną atmosferę.
Jak jest młodsze środowisko, to jak dla mnie to jest łatwiej. Człowiek czuje się młodszy.
Ciężko było przez te dwa lata, gdzie człowiek odizolowany, więc teraz chcemy tak jakby nadrobić ten czas. Korzystamy z każdej jednej chwili i możliwości.
I tak w Muszkowie miło upływa czas.
W poszukiwaniu tradycji trafiliśmy do województwa lubuskiego, a z tradycją w województwie lubuskim może być pewien kłopot, bo przecież nie ma rdzennych Lubuszczan. Jakie jest w związku z tym lubuskie?
Jest to mieszanka kulturowa.
I ta mieszanka ma pewnie odzwierciedlenie w kuchni.
Tak.
Szukamy tradycji. Tradycja to jest nasza pierwsza konkurencja. W drugiej panie będą musiały tradycyjne danie podać w nowoczesnej formie. A czy wszystko się zgadza, czy we wszystkim jest tradycja i smak, to ocenią nasi znakomici jurorzy Artur Moros i Bartłomiej Witkowski.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Artur Moros, szef kuchni, pasjonat ryb i znawca gęsiny, promotor rodzimych kulinariów na całym świecie. W programie Polski Grill zachęcał do grillowania regionalnych specjałów. Tradycja ma dla niego ogromne znaczenie. Z doświadczenia wie, że stół łączy ludzi z różnych stron. W potrawach liczy się dla niego jakość, prostota i wyśmienity smak. Bartłomiej Witkowski, szef kuchni, popularyzator tradycyjnych potraw w nowoczesnym wydaniu, podkreśla, że pamięć o naszym pochodzeniu jest bardzo ważna i dlatego stawia w swojej kuchni na smaki lokalne i regionalność. Uważa, że podstawą smacznego jedzenia są dobre polskie produkty.
Jaką mieszankę kultur znajdziemy w województwie lubuskim?
Po drugiej wojnie światowej y, przyjeżdżali do nas nasi dziadkowie, pradziadkowie, którzy przywieźli różne przepisy
A skąd oni przyjeżdżali?
z Kresów.
Ale oprócz tych różnych tradycji i różnych kultur macie przecież to, co swoje, bo przecież gospodynie czerpią z tego, co wokół. Jak wygląda lubuskie? Z czego czerpiecie?
Y, Lubuskie słynie przede wszystkim z pięknych lasów. Wokół nas jest pełno zieleni, y, jeziora, rzeki, ryby, które często używamy w naszej kuchni.
Więc dziś nie zabraknie grzybów z lasu.
Mhm. Dokładnie.
I jakie, jakie będzie to pierwsze danie?
E, Królik w sosie grzybowym.
Dziki królik.
Dziki królik w sosie leśnym sosie grzybowym.
Województwo mazowieckie słynie z kurpiów. Tutaj mamy cały wachlarz tych tradycji, począwszy od tych baranków.
Tak.
To są baranki?
To są, to są
Byśki.
Byczki.
Byśki.
byśki.
Byśki, tak się nazywa. Mhm.
Tak.
Co to takiego?
Byśki, które są lepione na Trzech Króli, a tu mamy nowe latko. To też to są tak, takie ciasto obrzędowe i takie nowe latko zawieszane było w kącie, w świętym kącie, bo w, na Kurpiach w każdej chacie był święty kąt, żeby przynosiło szczęście.
To są takie słodkie bułeczki?
To są fafernuchy.
Faf, fafel, fafernuch.
Fafernuchy.
<laughs> Wybrały panie spośród tych wszystkich takich kurpiowskich tradycji, a tych dań jest przecież mnóstwo, drożdżowe pierogi z twarogiem.
Tak.
To będą pierogi na słodko?
Tak, to będą pierogi na słodko.
A dlaczego właśnie akurat to danie?
No to było takie danie na Kurpiach, takie na, przygotowywane w niedzielę na podwieczorek. Wszystkie dzieci z, tak z utęsknieniem czekały, kiedy mama przygotuje.
Będzie przepysznie. Najpierw zjemy obiad, potem podwieczorek. <laughs> Jesteście ciekawi?
Bardzo.
Bardzo jesteśmy ciekawi.
A co konkretnie ocenicie?
Ocenimy przede wszystkim smak i za smak można uzyskać sześćdziesiąt punktów. Będziemy oceniać wygląd oraz w pierwszej konkurencji tradycję, a w drugiej nowoczesność.
Czekamy na dobre dania, na najlepsze dania.
Który z panów ma ochotę na deser?
Ja mam słabość do drożdżówki, więc udam się na kurpie.
No widzę, że rzeczywiście panie się specjalizują w cieście, tak? Bo tu ciasteczka, tutaj piękne dekoracje i drożdżowe, tak?
Tak. Tak.
Dla młodej gospodyni ciasto drożdżowe to jest, y, trochę bym porównał to z wejściem na Mount Everest. Więc wyjaśnijmy te jakby niuanse oraz najważniejsze rzeczy przy produkcji ciasta drożdżowego.
Potrzebne będzie nam mleko. Mleko musi być tylko ciepłe, lekko ciepłe, nie może być gorące. Do mleka dodajemy drożdże i łyżkę cukru.
I jak długo wyrabiamy takie ciasto?
No aż będzie odchodziło od rąk. Nie lepi się do rąk.
Czy jajko?
Tak, o, tutaj dodajemy na kilogram mąki trzy jajka do tego.
A ile pani daje drożdży?
A drożdży osiem dekagramów rogi.
W ilu domach się piecze takie pierożki?
No to
Wszystkie domy znają w wiosce tą recepturę, czy każdy ma jakiś ukryty sekret?
myślę, że ci, którzy są rodowici kurpie i mieszkali w Drężku, to znają.
We wszystkich domach Drężków.
Tak, <laughs> tak.
No to dobrze.
Ale ja jestem bardzo ciekawa jeszcze tych, ym, tych waszych
To,
Sitko do mąki.
przyrządów. No sitko piękne, ale takie kurpiowskie chyba, prawda?
tak, sitkę. Tak, to sitko, tak. A muszę powiedzieć, że to sitko to ja dostałam w, w posagu od swojej mamy.
Posagu od... od... <laughs>
<laughs> Także to już jest bardzo długo.
Zastanawiam się nad tą tradycją, bo często w naszym programie, e, drogie panie, ta tradycja opiera się na bazie produktów i receptur takich bardzo prostych. Tu mamy królika i no, jest to takie no, danie eleganckie.
Tak.
Tu mamy piękne dwa skoki. I to jest tylni i to jest przedni.
Tak. Najsmaczniejsze. Tak, tak.
Tutaj zamykamy to mięso, czyli zamykamy mięso, żeby ono w środku zatrzymało wszystkie najlepsze swoje te wartości, czyli wszystkie swoje soki, prawda, i smak.
Tak, sorry. Mhm. Czyli wrzucamy na gorący tłuszcz.
I później będziemy go dusić, prawda, czyli
Tak, będziemy go dusić w brytwance razem z warzywami w sosie własnym.
brytwanka, jakie to ładne naz... Nie brytwanka, to tak dawno nie słyszałem. Brytwanka, zawsze babcia mówiła brytwanka. Jak to jest z tą tradycją tego dania?
Co drugi gospodarz hodował króliki. Wkoło mamy lasy. Chcemy podać to w sosie grzybowym, wykorzystując wszelkie produkty leśne.
Jak robimy sos?
Kroimy grzybki nasze z lasu, zebrane przez mojego męża osobiście.
Okej. Coś nie coś...
Kroimy je drobno.
Dobrze.
Następnie
W paseczki, w kostkę? W kosteczkę, dobrze.
kosteczkę, proszę, tak. Następnie podlewamy je prędzej. Prędzej było ono gotowane, tak?
Tak.
Wywarem z tych grzybów.
Dobrze.
Następnie dodajemy śmietanę
Jasne.
pani Halinki, z gospodarstwa pani Halinki. Tak.
Pani Helinka, pozdrawiamy panią Halinkę.
Pozdrawiamy.
Dziękujemy za śmietanę. Ta śmietana to wszystko będzie ok. Ale króliczek musi być naprawdę mięciutki i myślę, że będzie wyborne danie. No i te pierogi piękne, ojej, jakie to ładne. Naprawdę przepiękne. Artur, ja pokroiłem grzyby, a ty może byś skusił się na zlepienie jednego pieroga.
Ja idę. No zobaczymy.
Bardzo.
O, dobra.
Jeszcze, o.
Zbytnio się stresujemy. Nie?
To tak dla rozluźnienia atmosfery to proponujemy takiego regionalnego psiwa kozicowego, prosto z Kurpi, z jałowca i z chmielu.
Mówią pani, że na rozluźnienie, tak?
Tak.
Polska kuchnia, którą dziś określamy jako tradycyjną, wcale nie jest aż tak bardzo stara, bo tworzona była po drugiej wojnie światowej. Jednym z nielicznych specjałów, które znamy od setek lat, jest pasztet. I niech dowodem na to będzie pasztet z dworu Zygmunta.
Pasztet najczęściej przygotowywano z okazji świąt Bożego Narodzenia i Wielkanocy. Używano różnego rodzaju mięs, które układano w gęsiarce. Dodawano warzywa, suszone grzyby, przyprawy.
Trzeba ugotować, zmielić, no to jest trochę pracy, no ale wiadomo, że w kuchni robimy wszystko, nie? Tutaj każda to potrafi i robimy dla naszych <laughs> mężów, nie?
Pasztet doceniają nie tylko mężowie, jego smak zachwyca wielu smakoszy.
Paluszki lizać, taki smaczny jest ten pasztecik. I do chlebka, i żurawinko możemy zjeść. Jeszcze dodajemy śliweczki wędzone.
To dawna potrawa, którą wpisano na listę produktów tradycyjnych. Znaleźć można na niej zatem na przykład pasztet z dworu Zygmunta, z mięsa wieprzowego z Kornicy czy z Sobień Jezior. Dzisiaj również nie brakuje pasztetów przygotowywanych z warzyw, na przykład z soczewicy.
Idziemy po prostu z duchem czasu. Coraz więcej osób mieszkających też na wsi e, albo nie jada mięsa, albo szuka jakichś e, potraw, które są bardziej dietetyczne, szuka różnych rozwiązań w kuchni.
To znak, że polska kuchnia wciąż się rozwija dla dobra konsumentów.
Obiad jest już gotowy, deser będzie za chwilę, a jeśli chodzi o to pierwsze danie, to jemy dzisiaj w Lubuskiem. Bardzo proszę.
Najważniejsze za mną, bo o kapuście, o kaszy nie będziemy tutaj za dużo mówić, bo to było dla nas najważniejsze, czyli ten bohater, ten królik, który jest naprawdę dobry.
O ton za mało soli dla mnie, ale sól jest zawsze gdzieś na podarędziu, więc
Yy, może faktycznie troszkę soli, ale Mocno wyczuwalny sos grzybowy. Czuć grzyby, tak? Że to jest sos grzybowy, a nie jakiś śmietanowo-grzybowy, tylko grzybowo-śmietanowy.
Bardzo dobre, tradycyjne danie, ale takie naprawdę wykwintne, jak Bartek powiedział. No, to nie jest, to nie jest danie takie na y, poniedziałek albo wtorek. To już jest bardziej danie na ucztę rodzinną, niedzielną.
Ja mogę w poniedziałek i we wtorek jeść.
Okej.
A na deser pierogi drożdżowe z twarogiem. I zanim panie zaniesiecie, to powiem szczerze, że zadziwiło mnie to danie. Zupełnie sobie inaczej wyobrażałam te drożdżowe pierogi.
E, bardzo smaczne, puszyste. Tak, takie lato, jagody, truskawki.
Lato.
Lato u babci.
Tak. Bardzo, bardzo, bardzo smaczne.
Bardzo smaczne. Dziękujemy bardzo. Pyszniutkie.
Smak dzieciństwa.
Jurorzy nigdy nie mają prostego zadania, ale dziś szczególnie trudno będzie chyba porównać obiad z deserem. No to czekamy na werdykt.
Jesteśmy chyba zgodni, że i danie główne, i deser w tym przypadku był naprawdę super.
Tak, no bo
Obydwie drużyny mają po sto punktów za tą konkurencję. I w przypadku Kurpi, i w przypadku e, pań Muszkowianek było to super. Smak, wygląd i ten związek z tradycją naprawdę został zachowany. Nas to przekonało smakowo. Bardzo dziękujemy.
Bałyśmy się bardzo o to danie, a najbardziej o ciasto, bo to ciasto drożdżowe jednak potrzebuje specjalnych warunków. Ale udało się. Dostałyśmy nawet sto punktów. Cieszymy się. Zobaczymy, co będzie dalej.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia, a nasz rośnie naprawdę bardzo, <laughs> więc teraz ruszamy do kolejnej konkurencji, którą jest tradycja w nowoczesnym wydaniu. I co panie macie do zaproponowania?
Przygotujemy krem ze szczawiu z smażonym boczkiem, z nutką lubczyku. Dawniej gotowano właśnie sam szczaw ze śmietaną, a my dodałyśmy jeszcze inne produkty, dodatki.
To będzie zupa krem i to też jest nowoczesność.
Tak. No tak.
A u pań także zupa.
Tak, y, postawiliśmy na zupę fasolową, ale y, wzbogaciliśmy ją o mięso mielone, y, po to, żeby jak chłopy wracają y, z pola, żeby mieli bardziej treściwą, bardziej sycącą zupę i pozamieniać y, niektóre składniki, żeby była troszeczkę w innym wydaniu.
Tą bazą jest zupa fasolowa i to jest ta tradycja, a wszystko, co dodatkowo, to jest ta nowoczesność dodana od was rzeczywiście.
Tak. Tak.
Tak. Będzie mielone? Coś jeszcze?
Będą warzywka, marchewka, pietruszka, ziemniak, seler.
Taka fasolowa z pomidorami, z mięsem. E, jak ją nazywacie? Fasolowa?
Z Muszkowa.
Z Muszkowa. Czasem jest tak, że panie potrzebują wsparcia, żeby wiedzieć, co dokładnie można dołożyć do dania, żeby smaki się sprawdzały. E, pomożesz, Arturze?
Oczywiście, ja myślę, że panie już mają to przetrenowane, ale omówimy sobie wszystkie składniki. Więc dobrze, to ja mogę pokroić tą marchewkę i, i, i pietruszkę. Pani obiera, pani smaży. Jakie przyprawy będziemy używać do tej zupy?
Na pewno tradycyjne sól, pieprz, majeranek, ale również mamy jedną, którą nie chcielibyśmy do końca zdradzać.
Czyli sekret.
Tak.
Okej, to ten... Z...
Który troszeczkę zmienia troszeczkę smak naszej zupy.
No dobra, ja lubię sekrety, oby były smaczne. A tak chociaż dla mnie mogłaby pani mi powiedzieć o tej przyprawie, żebym później tak nie błysnął, że nie wiem? No dobra, nie naciskam.
Nie.
Dobra, nie naciskam.
Nie, nie mów, Agnieszka, nie mów.
Piękno, prawda?
Samo zdrowie.
Mamy, mamy szczaw, który jest bardzo prosty w zdobyciu. Yy, mamy lubczyk, który no, jest przyprawą moim zdaniem afry-, afrodyzjakalną, prawda?
Tak.
Tutaj bardzo się cieszę, że pokazujemy ten szczaw i ten lubczyk w połączeniu. Tego smaku jestem bardzo, bardzo ciekawy, bo z lubczykiem jakby szczawiowej nie smakowałem. Dodaję trochę śmietanki. Panie również?
My również dodamy śmietanki i nie tylko.
Nie, i nie tylko.
Tak.
O, też sekrety słyszę.
Też sekrety będą jakieś? Będzie krem i będzie bek, boczek, tak?
Tak. Tak, tak.
Boczek w takich, takich skwareczkach.
Tak, w takich plasterkach.
Przepysznie.
Nie, nie, nie wrzucaj tej fasoli.
Nie, no przecież to mamy.
Miałeś, zosta- miałeś zostawić do tamtego, tak?
Dobra.
Za mało słona na pewno jest.
O, nie wiem.
Tak?
Nie wiem.
To się spróbuję.
Wydaje mi się, że jest w miarę fajne.
Tak.
Dobrze, że mamy gospodynie wiejskie, bo dzięki nim są też przetwory, które nie tylko sycą, ale także leczą. Na przykład taki syrop z mniszka lekarskiego. Złagodzi ból gardła, kaszel, a jak smakuje, na przykład na kanapce.
Wiosną wyprawa do parku albo na łąkę dla wielu gospodyń oznacza obfite zbiory. Surowca nie brakuje. Wśród wielu roślin mniszek lekarski znany przede wszystkim z pięknych żółtych kwiatów. Jak się okazuje, ma wiele zastosowań. Można z niego robić między innymi napary, syropy, dodawać do miodu, a liście wykorzystać do sałatek. Mniszek ma działanie przeciwwirusowe i przeciwzapalne. Pomaga leczyć ból gardła oraz kaszel.
Niewiele ziół ma w nazwie przydomek lekarski. To oznacza, że to jest naprawdę zdrowe zioło. Obniża ciśnienie, działa dobrze na nerki, wspomaga pracę wątroby. Naprawdę mniszek lekarski jest dobry na wszystko.
I ma szerokie zastosowanie w kuchni. Syrop można między innymi dodawać do pierników, wytwarzać napoje orzeźwiające. Zastosowań ma wiele.
Bardzo dobrze się sprawdza w Herbacie. Zamiast cukru można dodawać syrop jako polewy do lodów albo dla dzieci do naleśników.
Syrop z mniszka lekarskiego jest wpisany na listę produktów tradycyjnych. Podobnie jak inne zioła może stanowić ważny produkt w gospodarstwach ekologicznych i agroturystycznych.
Ten surowiec można na miejscu wykorzystać, przetworzyć. On będzie na pewno atrakcją dla turystów. Zioła jak żadna inna grupa roślin będzie nam pasowała.
Zatem warto doceniać to, co daje natura.
Panie pracowały w pocie czoła, robiły co mogły, żeby rzeczywiście ta tradycja w nowoczesnym wydaniu objawiła się znakomicie. Jestem pewna, że sobie poradziły, przynajmniej ja, nie wiem jak jurorzy. W takim razie sprawdźmy, zaczynamy od szczawiowej.
Zobacz, jak panie nawet bardzo subtelnie rozcięły te jajko, żeby można było sobie otworzyć. Żółtko wypływa. No, no.
Szczawiowa.
Pęczak do szczawiowej. Fajny pomysł.
Ta kwasowość szczawiu jakby troszkę nam tutaj uciekła delikatnie. Lubczyk zdominował tą zupę niestety.
Lubczyk jest pierwszy.
Troszeczkę za mocno, ale...
Ale zupa
Ale
bardzo przyjemna.
może to tak naprawdę jakiś nowy...
Bo to taki nowy jest przepis, żeby właśnie tak, bo
No jest nowoczesność.
Jest no...
nie wszyscy kwaśne lubią, więc ten lubczyk tak trochę złagodził smak.
Jest na pewno nowoczesność.
Dobrze.
Struktura zupy w ogóle na pięć. Smak też równie bardzo, bardzo, bardzo fajny. Świetnie zrobione jajko.
Ale bardzo dobra ta zupa jest.
Tak.
Naprawdę. Naprawdę bardzo pyszna. Dziękuję bardzo.
Zupa kontra zupa. E, nowoczesne podanie się liczy. Ciekawa jestem, jak zostaniecie panie ocenione. Bardzo proszę.
Oprócz tego, że jest to mocna zupa, syta zupa, tutaj nowoczesności trochę tutaj może brakuje, ale jest bardzo pyszna.
Na początku jest fajnie słodka, a później drugi, drugi ton to jest ostrość wybijająca.
Później jest ta ostrość. Tak.
Więc naprawdę smaczna zupa, treściwa, ma fajną strukturę.
A tajemniczy składnik? Rozpoznajecie?
No właśnie nie, nie wiem.
To proszę nam teraz powiedzieć.
I jest tam dużo warzyw korzennych, suszonych.
A szkoda, że tego panie nie użyły jakby z boku. Gdyby ten dzbanuszek obok były te suszone mhm. yy, warzywa, to by wtedy chrupało.
Summa summarum, bardzo dobra zupa.
Bardzo dobra zupa.
To ta konkurencja rozstrzygnie nasz program. Czas na werdykt.
Drężek, do mnie ta szczawiowa pod względem smaku delikatnie nie przemówiła. Super zupa, super nowoczesna, pięknie wyglądająca, wszystko się zgadzało, więc odejmuję jeden malutki punkcik. Wygląd, tak jak wspomniałem, świetnie, więc komplet. Tradycja, nowoczesność, tak samo bardzo poprawne danie nowoczesne, dwadzieścia, więc w tej konkurencji dziewięćdziesiąt dziewięć punktów.
W moim przypadku również dla pań ten jeden punkt, który odjąłem właśnie za, za ten smak. sto dziewięćdziesiąt dziewięć punktów dla pań w dwóch konkurencjach. No i panie musz-, muszkowianki.
sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Także odjęliśmy jeden punkt za brak tej nowoczesności.
Tylko i wyłącznie mamy punkcik.
Ale daje nam to remis, więc naprawdę super.
Mamy remis, drogie panie. Brawo.
Brawo.
Dziękujemy. Gratulujemy paniom.
Gratulujemy. Jesteśmy młodym kołem i jest to dla nas bardzo duże wyróżnienie. Jest to droga nasza, otwiera się, żebyśmy dalej próbowały swoich sił w innych daniach i do innych konkursów.
I gratuluję.
Gratuluję.
Dziękuję.
Ekstra.
O, świetnie.
Dziękuję bardzo. Było przepysznie.
Dziękuję.
To jest zawsze ogromna przyjemność poznać te polskie smaki, smaki różnych regionów. Jesteście Państwo ciekawi kolejnych? W takim razie zapraszam na kulinarne potyczki już za tydzień.